Witajcie w kolejnym odcinku. A co my tu mamy? Dzisiaj pokażę Wam okulary, dzięki którym swoim znajomym pokażecie cały swój świat. Jako pierwsi na polskim YouTubie pokażemy te okulary. No więc nie ma na co czekać. No to co my tu mamy? Chociaż nie ma co udawać, widzieliście tytuł filmu, więc wiecie, co to jest. Zmieniłem nożyk, już nie jest ten kuchenny. Dobra, jest. Ach, już wiecie, co to. Okulary Snapchata. Dokładnie Spectacles, do których dostęp jest bardzo ograniczony. Wręcz słyszałem opinię, że w Europie one się nie pojawią, dlatego to takie ekskluzywne jest, są. No i jest rachunek. Ile one kosztowały w Stanach? Słuchajcie, 141 dolarów. 141 dolarów, a w Polsce dostępne od 1500 do 2000. No, Polacy potrafią robić biznes. Sprawdzamy, co mamy w tym etui. Tak jak się spodziewaliśmy, okulary, które już nas witają migającą lampką. Jest i kabel USB, który podłączamy do... Nie ma chyba kostki. Nie, nie ma kostki zasilającej, więc do komputera albo do kostki z naszej ładowarki do telefonu. Tu jest instrukcja i ściereczka do wycierania okularów. Dobra, ale najważniejsze są okulary. Tak one wyglądają. Nie są wykończone tandetnie. Bałem się, że to będzie kawałek plastiku, ale wykończeniem nawiązują do takich okularów z wyższej półki. Mocne zawiasy. Na nosku mają gumki, aby było bardziej komfortowo. Jak się je nosi? Bez problemu. Można majtać głową jak się chce. Nie spadają. No i czy chronią przed słońcem? Chyba tak. Zresztą patrzę na lampy i nie razi. Czyli nie są takie złe. No zwykłe okulary przeciwsłoneczne. Niezwykłe, no niezwykłe. Umówmy się, niezwykłe, bo po tej stronie mają kamerę. To nie jest tak, że tutaj także mają kamerę. Tu nie ma kamery. Jest tylko po jednej. Co do samego nagrywania, to nie tak, że będziemy nagrywać w ukryciu. Nikt tego nie zauważy, bo jeżeli klikniemy przycisk startu nagrywania, które trwa 10 sekund, tyle co film na Snapchacie, zacznie się ono kręcić, gdy czas będzie mijać. Nagrywają w jakości HD, 60 klatek na sekundę. Bardzo podoba mi się też etui, które tak samo nie jest tandetne. Mamy tu magnesy, po prawej stronie jest złącze do okularów, dzięki czemu łatwo je wkładamy i co najważniejsze, etui jest też powerbankiem. Wystarczy tu kliknąć i widzimy poziom naładowania 3 kropki na 4, a naładowanie, jak już Wam wspomniałem, nie jest trudne. Wystarczy złapać, tutaj też jest magnes, podłączyć i ładujemy. Dlatego jeżeli nagrywamy na zewnątrz, wystarczy włożyć okulary, one się wtedy ładują. Tu nam wskazuje, że jest maksymalne naładowanie. Tak jak w etui, im mniej kropek, tym mniej energii w naszej baterii. Co do samych nagrań, ci co są u mnie na Snapchacie widzieli, że już troszkę zwiedziłem z tymi okularami. Byłem u fryzjera, jechałem samochodem, a zresztą zobaczcie sami. Tak to właśnie wygląda, jak nagrywają. W ogóle ciekawa, ciekawa perspektywa. Serio, no tak kurczę, czuję się jakbym, nie wiem, Nie miał telefonu, a z wami rozmawiał. Ciężko zaparkować. A tutaj macie Pałac Kultury. Wreszcie coś widać przez ten smog. A nie? Czego? No co? <laughs> Pokażmy nasz wspólny trik. Tada! Dzięki wielkie za obejrzenie odcinka. Tu znajdziecie filmy, które podbijają internet na moim kanale, a tu macie aplikację Quiz House, która jest już gotowa, jest zupełnie darmowa, dlatego pobierzcie ją i wystawcie nam 5 gwiazdek w sklepie Google Play. Dobra, <laughs> więcej już. To teraz kilka słów, jak zrzucić filmy z okularów na Snapchata do My Story, bo to nie tak, że dzieje się to automatycznie, trzeba to zrobić ręcznie. Oczywiście do tego potrzebny nam jest telefon. Łączność między tymi dwoma urządzeniami zapewnia nam Bluetooth, chyba że chcemy pobrać film w jakości HD. Wtedy Spectacles wysyłają sygnał Wi-Fi, z którym musimy się połączyć. Samo parowanie jest banalne, wystarczy włączyć Bluetootha w swoim telefonie, wejść na Snapchata, spojrzeć na swój znaczek okularami Spectacles. On je skopiuje, sparuje się. Wszystkie My Story wpadają, jak widzicie, już tu się ładuje, w Memories, w sekcję Specs.
Widzicie, kurwa.
<laughs> Tu też znajdziemy nasze dzienne zbiory filmów, które nie są opublikowane. Aby to zrobić, trzeba wejść w dany dzień, pokazać miniaturki, kliknąć. Następnie możemy zedytować ten plik, dodając tekst czy jakiś emoji, a następnie klikamy standardowo wyślij. No i wyślij do My Story czy naszych znajomych. A jak widzą ten film ludzie po drugiej stronie, w zależności od tego, jak chcą. Czy chcą, żeby to było w pionie, w poziomie. Tu widać brudne naczynia, tu już nie. <laughs> Więc musimy uważać, co nagrywamy. To nie tak, że musimy być cały czas połączeni Bluetoothem z naszym telefonem. Nie wiem, ile pamięci mają okulary, ale mogą nagrać kilkanaście snapów, które później zrzucimy na nasz telefon, a sam zrzut no, jest trochę problematyczny, bo nieraz mi się coś wieszało, nieraz wskazywało, że połączenie zostało zerwane, mimo że leżały blisko siebie, ale się udaje. Łatwiejsze jest to oczywiście po Wi-Fi, trwa to szybciej i jest to takie pewniejsze połączenie. Będę je jeszcze testował w górach, zobaczymy, czy wytrzymają mróz, śnieg. Dlatego zapraszam Was na mojego Snapchata Wiem Jak. Możecie teraz zeskanować ten znaczek albo wpisać Wiem Jak. Tam też będą kolejne testy. No i oczywiście to nie tak, że tej pary nie możecie wygrać, bo do wygrania ona jest. Jak zawsze mam dla Was drugą parę. W tym programie wszystko, co pokazuję, jest też do wygrania. Aby wygrać, trzeba zasubskrybować ten kanał, dlatego zrób to. Możesz też kliknąć w dzwonek, aby nie ominąć kolejnych odcinków. Możesz też polajkować film, będzie mi bardzo miło. A w komentarzu napisz, co chcesz nagrać tymi okularami i pokazać światu. Nie wiem, swój trening taekwondo, jazdę konną, Po prostu się pochwal. A teraz rozwiązanie z poprzedniego odcinka, czyli poduszki i opaskę grającą wygrywają Mariusz, I'm Set i Liwa. Swoje adresy wyślijcie mi na Facebooku i oczywiście w nowym odcinku, a co my tu mamy, widzimy się za tydzień. A możecie też wpaść na poszukiwacze, na mój kanał główny, gdzie zobaczycie filmy, które podbijają internet. Widzimy się tam, widzimy się tu. Do zobaczenia. Hej!